Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii z Karimirim. Tutaj troszkę mnie przyłapaliście w trakcie przygotowań, ale to w związku z tym, że coś wyłapałem i chciałem się z tym podzielić. Mianowicie tutaj szukałem gratów w skrzynkach i się okazało, że w różnych skrzynkach lądują różne rzeczy, które tu lądować nie powinny. Na przykład w skrzynce z botanią wylądował thermal, Tinker's Construct, jakieś dziwne rzeczy, ale to jeszcze nie jest najgorsze. Zobaczcie, co wylądowało. Nie wiem, gdzie to była ta skrzynka. Tu? Albo tu? No zasadniczo rozchodziło się o to, że była napchana, o, znalazłem, zobaczcie, Tinkers Constructowa skrzynka, typowo napchana cała cobblestone'em. Auć. No niestety, to takie rzeczy się zdarzają. Będę musiał to wszystko pokonfigurować. Również ma to związek w tej chwili z tym, że chciałem dodatkowo, bo to też było zrobione, tylko że w międzyczasie gdzieś mi zniknęło, połączenie tej skrzynki. Ciekawe, czy jest ta rura. No jasne, że jej nie ma. Ta skrzynka była połączona również z systemem AE i trafiały do niej wszystkie rudy i były nawet pofiltrowane. I strasznie jestem niezadowolony, że to wszystko przepadło, bo to już było skonfigurowane i działało i było całkiem, całkiem fajne. Dodatkowo jeszcze się pojawia w tej chwili pytanie, czy za chwilę nie będzie problemu w związku z przekroczeniem jakiejś ilości czegoś. Myślę tutaj o kanałach na magistrali, bo w tej chwili to niby zwykłego flaksa robię, kurczę, wąt z tym deszczem w ogóle. Na burzę się zebrało. Ale chyba akurat tu nie będzie, bo chyba pociągnąłem ten kabel jakoś tak z wyprzedzeniem. I w ten oto sposób jest ok. Tylko i wyłącznie muszę ustawić import busy w odpowiednich miejscach. Muszę się wygramolić. I tak, ta skrzynka, import bus, wszystko z niej będzie wysysane i trafiało do systemu. No niestety system zaraz się zapcha, bo wszystkie skrzynki, gdzie jest jeszcze miejsce, będą zbierały złom.
Co nie jest wcale takie fajne. Tutaj będzie druga taka sama skrzynka. Hop. Filtrowanie na tych skrzynkach z założenia ma go nie być, więc go po prostu nie będzie. Natomiast tutaj jak już będę w tej chwili zakładał export busa, no to tu będziemy mieli troszkę więcej problemów z dostosowaniem tego systemu. Oczywiście jak zwykle wyjdźmy z tej dziury. To podłogę już tyle razy rozwalałem, że to nic dziwnego, że jest problem. Dobra, to sobie zostawmy. Export bus tutaj. Tak, i ten export bus dodatkowo wyposażamy w fuzzy cardę plus, halo, gdzie się podziały moje karty? O, to głowę. Aha, <laughs> zlikwidowałem sobie w międzyczasie crafting terminal, bo się okazało, że jest mi potrzebny. I stąd właśnie nakryłem skrzynki, że się zapełniają śmieciem, zamiast czym się powinny zapełniać. I teraz, kurczę, Kari, zgaduj, gdzie jest calculation processor. Ech, tak, problemy, problemy. No to powiedzmy, że pójdziemy do systemu zapasowego, który jest opodal. Calculation process. O, nie ma? Nie mamy. O, coś takiego. Patrzcie, tego się nie spodziewałem, znaczy musimy zrobić. Ewentualnie musimy wyciągnąć ze skrzynki, w której był przewidziany do zrobienia, bo widzę, że tu się już coś kręciło. No i tu calculation procesory są. Pytanie, czy na przykład jeszcze mam silicon print. Silicon print. Silicon, to nie ma. No to trzeba będzie zrobić. W każdym razie bez tego calculation procesora nie możemy zrobić sobie crafting terminala. Mam nadzieję, że to jest ten crafting terminal, o którym myślę. I tak, to jest ten. I teraz będzie to zdecydowanie wszystko szybciej szło i będzie wygodniej i tak dalej. Będziemy musieli zrobić dodatkowy silikon z tego powodu, ale potrzebujemy Certus Quartza oraz card. Ej, no. Ja miałem te karty tutaj wcześniej. Co ja z nimi zrobiłem?
Co ja z nimi zrobiłem? Może skubane zniknęły? Albo coś. Pamiętam, że przeszukiwałem tutaj skrzynki w poszukiwaniu za czymś. No dobra, to powiedzmy, że tu nie ma. Applied. Przez 2P się pisze. Enchant? What the fuck? Jakaś nowa funkcja. Musi ten, jak się nazywa? Not Enough Items musi mieć jeszcze funkcję do enchantowania przedmiotów. Najwyraźniej. Nie all applied, tylko Applied Energistics i myślę tutaj o tych zwykłych kartach, których tu nie widzę. Coś sobie wręczyłem. Potion of Weakness. Nie dziękuję. O tych kartach. To są basic karty i one są Calculation Processor, złoto i redstone. I jak to było? Advanced card, basic card. Tak. No i co? Tu miało być łatwiej, halo. Calculation processor. Chyba że tak, dobra. <laughs> Już liczyłem na to, że się samo będzie kraftowało. To by było nawet wygodnie, że wklejamy tutaj recepturę. No i ta receptura jest od razu pobierana i realizowana. To byłoby nawet, że to było w funkcjonalności już kiedyś, ale tak, raz, dwa, trzy, dobrze. I teraz capacity card. I to jest po prostu ta karta plus Certus Quartz. I to mamy capacity card, to zwiększa nam pojemność. Również w tej chwili nie pozostaje mi nic innego, po wrzuceniu oczywiście tych kart tutaj, na filtrowanie, to jest export bus, na ore. Wszystkie ory, jakie mamy w systemie. Prawdopodobnie trochę ich będzie. Ore. I mamy tak. Aluminium ore. To możemy właściwie to wyrzucić. To skasujmy. Na razie capacity card nie będzie. Yellorite. Iron. Wiadomo. Copper. Czyli wszystkie podstawowe właściwie będą. Cobalt, ore może niekoniecznie. Copper, copper, lead. To mamy tin. Silver.
Ferrous ore nie. Aluminium już mamy. Dobrze, zostajmy na razie przy tym, bo nie mamy więcej żadnych dodatkowych rud tutaj, takich nietypowych, bo mamy tak, aluminium, srebro, nie, po kolei. Żelazo, srebro, miedź, cynę, ołów i jelorit. I to chyba wystarczy. Tak, bo tak naprawdę chyba ich nie ma za bardzo więcej. Przynajmniej ja nie kojarzę, bo nie chcę tutaj umieszczać jeszcze. No i mamy oczywiście fuzy, czyli wystarczy, że jeden copper rzucimy i on już będzie. <clears throat> To poor copper, to ja tu chciałem zrobić taki numer. Zasadniczo tak, to jest skrzynka. Zasadniczo wystarczy, że mamy jedną cynę i już system wrzuci nam wszystkie cyny dzięki właśnie obecności Fuzzy Module i to jest fajne. No ja nie kojarzę dalej żadnych dodatkowych ołuk, żadnych dodatkowych rud, których bym potrzebował według mnie. A jeśli jakieś zostaną, to mi się na pewno przypomni i w dalszym ciągu mamy miejsce, żeby tutaj dodać. A w międzyczasie to niech się mieli w spokoju. <laughs> Słuchajcie, znalazłem te capacity cardy, co mi umknęły. Wrzuciłem je do czerwonego backpacka przez przypadek. Nie wiem, jak to się stało. Trudno. Na pewno się przydadzą w momencie, kiedy będziemy konfigurować sobie tutaj te skrzynki dla pojemności. W tej chwili chyba się zajmę ich uporządkowaniem, bo tu mamy na przykład o, tak, różne dziwne rzeczy. Tak, tu zdecydowanie wylądowały elementy, które nie powinny w różnych dziwnych miejscach. Na przykład graty od AE lądują z jakiegoś powodu w skrzynkach z ingotami, co jest dla mnie bez sensu. Również sticky pistony tu są i dense conduity i tak, trochę bez sensu się dzieje. Tu też jakieś dziwne rzeczy. Stone slaby tu wpadły niepotrzebnie absolutnie i one mają swoją własną skrzynkę gdzieś w tym miejscu. Ech, no cóż, muszę to... O kurczę, ale świetlik. Muszę to poogarniać. Przyłapałem buga na gorącym uczynku, zobaczcie. I o to właśnie chodzi. No niestety. Carpenters bloki znikną. <laughs> Znikną, zostaną zastąpione albo normalnymi pochodniami, albo jakimś innym źródłem światła, bo nie, tak się bawić nie będziemy, drodzy Państwo. Zastanawiam się, czy by w związku z tym na przykład nie zamontować lamp w suficie. Ten temat poruszałem Ale z tego, co dobrze pamiętam, poprzednim razem stanęło na tym, że jednak one będą wyglądały źle, jakie by nie były, i stąd w ogóle zrezygnowaliśmy. Co prawda Fixture Project Relumination, to bałem się, że nic się nie zmieniło. Większość tych lamp dalej jest brzydka. <laughs> Sorry. Koniec końców prawdopodobnie skończyłoby się to zamontowaniem takich zwykłych lamp w suficie, na przykład białych albo żółtych. Kurczę, te kury. Pozbędę się ich wkrótce, naprawdę obiecuję. No ale piórka dają, to jest zdecydowanie to, co działa na ich korzyść. Ale jako że udało mi się w końcu połączyć kabelkiem naszą komorę rdzenia z systemem sterującym, teraz to wygląda z tej strony mniej więcej tak, są wykorzystane 4 kabelki w bundlu, do przyciska, do czerwonej lampy, do zielonej lampy oraz powroty do przyciska. I w tej chwili już wszystko wydaje się działać tak jak działać powinno, nawet na tym tutaj drugim końcu, zdecydowanie. Tak, troszkę musiałem tutaj napsuć, ale wydaje się, że wszystko jest ok. I tak, jestem cały szczęśliwy, jestem zadowolony. Ten problem udało nam się zażegnać. W dalszym ciągu nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ten drawbridge się nie wysuwa, mimo że posiada zasilanie. Tam mi tu chodź się tu. Widzicie? Moment, moment, tak, to jest ten. Yellow drawbridge. Właściwie o. To jest jeden drawbridge, to jest drugi drawbridge. I tak jak powiedziałem, nie mam pojęcia, czemu jeden z drugim nie... O! O! Ej! To się udało. Chyba się udało, czyli przez przypadek naprawiłem. O, najwyraźniej drawbridge nie lubią bezpośredniego zasilania prosto. What the fuck is this shit? Baby skeleton? W tym miejscu? Co tu się kurczę stało? O ty kurka woda, skubańcu. Nie, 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 nie. Nie ma takiej możliwości. Żadnych szkieletów w okablowaniu. Nie ma, nawet nie próbujcie. Nawet nie próbujcie. Wszędzie się zalegają. Zalęgają normalnie. Ach, straszne rzeczy, dobra. Tutaj zauważyłem, że jest pewne opóźnienie między włączeniem zasilania a pojawieniem się przedmiotów, ale ja to zwalam winę na podwójne Na podwójny tor zasilający. I jak sami widzicie zresztą na załączonym obrazku, jedyne co... Oh, shit. Tak, tutaj będzie mały problem, bo będę musiał tutaj coś zmienić i chyba nawet wiem. Cover. Cobblestone cover, jedna sztuka. Musimy po prostu niewielką przeróbkę zastosować. Te kabelki, które tutaj są, muszą po prostu być oddzielone od siebie, nie niczym innym, tylko chyba nie, nawet nie tak wziąłem, co trzeba. Cobblestone cover, forge micro blocks, ok, to możemy włożyć. No i również przy wyłączaniu jest pewne opóźnienie, ponieważ żółta lampka, i przypominam, że pokazuje nam tylko, że działa UPS. Shit. Coś zepsułem. A, tu się pojawiło. Nie, to nie może być. Nie może być tak. Aha, czyli musimy zrobić inaczej. Ten klocek rozwalamy. Tu robimy tak. Tu robimy tak. No takie małe przekładańce, jeśli chodzi o kablowanie. To się jak najbardziej zdarza, nawet bardzo często. A, niepotrzebnie. Niepotrzebnie go rozwalałem, mogłem zrobić tak. I to dalej będzie działać i dalej będzie funkcjonować. Dobrze, to już mamy załatwione i teraz możemy sobie normalnie tą przestrzeń tutaj zamurować i niczego nie przerwiemy. Drzwi w dalszym ciągu nie można tu wstawić, bo mamy guzik, który będzie otwierał i zamykał na okrągło i to nie miałoby najmniejszego sensu. Dobra, ale w nawiązaniu do tematu sznurków i kabli, po pierwsze wyszły mi wszystkie insulated wires. Wszystkie. Zostały mi tutaj te trzy sztuki plus jeszcze jakieś dwie. No i również, żeby zrobić sznurek, musiałem długo, długo kampić owce. I stąd mój nowy pomysł, aby coś włączyłem nie takie, to o, F7 chciałem włączyć. Aby zrobić pełnoprawną zagrodę. Pełnoprawną zagrodę, którą tam wiemy, że mamy na górze zagrody, ale to jest takie ich dziwne miejsce, trochę bez sensu, więc pomyślałem sobie, a gdzie jeszcze mógłbym tą zagrodę strzelić. I Doszedłem do wniosku, że tutaj się da. Tutaj się da, to jest korytarz, on się kończył ślepo. Tutaj kiedyś miał być nasz grinder Endermanów, z którego nici wyszły, bo się okazało, że Endermany niestety w tym tirze się nie potrafią spawnować w świecie, w Overworldzie. Nasz Soul Shard był zbyt niski, więc komora poszła w odstawkę. Po drodze została zabudowana między innymi... Oh. No ale to się spokojnie, to się wykorzysta. Wbrew pozorom mam już dobry pomysł. Została między innymi zabudowana w związku ze stworzeniem komnaty do Thaumcrafta, która zaczęła wystawać, oraz pokoju do nie enchantingu, tylko do portali. Swoją drogą pokój do portali będzie miał za chwilkę jeszcze kolejne chyba wcielenie, ponieważ Dark mi swego czasu zwrócił uwagę, że jeżeli te dwa portale, one się tak, to jest jeden, to jest drugi, jeżeli one się tak między sobą stykają, nie działają prawidłowo, więc prawdopodobnie po prostu będę musiał to pomieszczenie przerobić. Trochę je rozsunę, trochę je poszerzę i wydłużę je w tamtą stronę. I to jest bardzo słuszna koncepcja. Myślę, że kurczę, to chyba najpierw będę musiał wykopać, a potem będę musiał do Was wrócić jeszcze z odcinkiem, ponieważ nie chciałbym zacząć tworzyć zagrody dla zwierząt w momencie, kiedy nie wiem, ile ona zajmie. Na pewno będę chciał stworzyć zagrodę dla owiec. Jeśli chodzi o zagrodę dla krów, tak, jakoś nie mam specjalnie weny, ponieważ ona na obecną chwilę, no i oczywiście mamy tutaj jeszcze system AE pociągnięty i tak dalej, i tak dalej, ponieważ na razie, jeśli dobrze pamiętam, krowy nie są nam aż tak bardzo do czegokolwiek potrzebne. Gdybyśmy, żeby jeszcze tutaj zainstalować dźwignię do włączania tego systemu na stałe, co nie byłby taki głupi pomysł z dwojga złego, no ale dobra, letter. W tej chwili mamy po pierwsze dużo skór, po drugie skóry są potrzebne tylko w bardzo ograniczonym zakresie, czyli do skórzanych zbrój oraz jakichś głupot, które właściwie są nieużywane przez nikogo. Backpacki, jakieś detektory, coś tam. Kto tego używa? No najbardziej backpacki są używane w tym celu i książki. I tylko to. Również są jeszcze, zdaje się, potrzebne do receptur w Mystcrafcie, też do robienia nomen omen książek i tutaj to akurat nic dziwnego. No ale tak, weźmy, odpalmy plecak, to nam nie będzie potrzebne. Weźmy nasz wielki topór i zacznijmy po prostu rąbać pomieszczenie z portalami. I tak. Całe zostanie <laughs> przerobione niemalże. Sama koncepcja niewiele się zmieni, ponieważ niewiele może się zmienić. Jesteśmy ograniczeni ilością miejsca tutaj z tyłu zdecydowanie. Nie chciałbym się tutaj wbijać zbyt głęboko, ponieważ na tej płaszczyźnie, o, już się zaczyna spawn i byśmy po prostu w niego zaczęli wchodzić, co by nie było fajne, co by nie było miłe dla kogoś, kto by ewentualnie próbował przeprowadzić tam jakieś działania w związku z na przykład zrobieniem czegoś, bo a na przykład powiększę sobie pomieszczenie do, nie wiem, tam Tinkers, to był chyba piec do Tinkers Constructów, jeśli mi się dobrze wydaje. A jak sobie chciałby powiększyć ktoś piec, no to nagle by wpadał właśnie w to miejsce i pojawiałyby się właśnie problemy. Czyli tak, o jedną kratkę na pewno mogę to wszystko rozbudować. To sobie zostawmy, to sobie powiększmy. Plum. Tu również pociągnie za sobą, z tego co widzę, pewne estetyczne rozwiązania, gdyż ponieważ będziemy mieli kurczę, te slajmy mnie wkurzają. To było fajne przez chwilę, ale później to jest strasznie upierdliwe. I tak, to jest też portal do portalowania się do TP Worlda. To jest portal do TP Worlda, czyli sorry Tolmaj. Portal do ciebie wyleci. Tak. Wsadzamy TP Worlda. Tolmaj. TP World. Ups. TP World. Się zastanawiam. Aha, bo to jest ten, są multilinie. Dobra, tyle mam nadzieję, że mi wystarczy. Jednak się widzę, przyda mi się kilof, żeby to wszystko zdemontować. I zapowiada się to również na całkiem, całkiem spore posiedzenie, bo zobaczcie, nie dość, że będę musiał to wszystko, no wszystko będę musiał rozwalić, to się nie da się ukryć. <clears throat> Żeby nie przerabiać podłogi, zdecydowanie zostawię całą resztę takie jak jest, nie będę tutaj nic zmieniał. Chodzi mi tylko o rozsunięcie portali, bo tak jak do tej pory były zestawione, to teraz już nie będą. I w związku z tym, że będziemy mieli jedną ramkę więcej, To również będziemy mieli jedną ramkę brzydziej, bym powiedział. Dobra, to jest tak. To jest do Tolbaja. No to jest portal do Tolbaja <laughs> akurat. Dobra, czyli jak to się będzie miało w tym miejscu? No, tu chyba nie będziemy mieli problemu, żeby to... O, shit, będziemy mieli. Delikatny. Ten portal będzie wypadał mniej więcej tak. Bardzo próbuję sprawić, żeby one były dalej wysokie na 3, wysokości pomieszczenia, bo to będzie ładne. Potrzebujemy zrobić Carpenter's Blocka, znaczy Carpenter's Hammer użyć do obracania sobie tych slabów, bo one chyba w domyśle się nie pozwalają. A nie, pozwalają się, dobra, to jest tak. Tutaj będzie widzę tak, jak się ułoży, tak będzie. Ułóżmy to inaczej. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Coś mi tu nie trybi. Aha, czyli musimy je układać w ten sposób pod kątem, wtedy nie ma najmniejszego problemu. Ale właśnie jak sami widzicie, powstaje tutaj taki jajo, które będzie trzeba wypełnić. I w związku z tym tak naprawdę ja nie wiem, nie mam pomysłu za bardzo, co z tym zrobić. Nie chciałbym go wypełniać tym ciemnym drewnem, bo to by sprawiło, że całość nabierze takiego dziwnego, dziwnego wyglądu. Mógłbym to również jeszcze pociągnąć, cofnąć w tamtą stronę, skoro już i tak utraciliśmy na symetrii, bo tu mamy... A, nie, tu jest tajne wejście, tu jest tajne wejście, które kiedyś powstanie jeszcze. Jakbym tylko pamiętał, do czego ono miało prowadzić, to by było zdecydowanie lepiej. <laughs> Pamiętam, że miało być, ale już nie pamiętam dokąd i co miało robić. Ale to jest rezerwa terenowa, zostawiona specjalnie właśnie pod tym kątem. No i jak tylko... Nie wiem, może ktoś z was pamięta, co ja tam chciałem zrobić. Może się odgrażałem. Chociaż skoro tu miało być tajne wejście, to taki pewny tego nie jestem. Mogłem to zrobić cichaczem, nie mówiąc nikomu. Tak. Ups. Jednym słowem mamy zagadkę. Tutaj umieścimy o, to. I zużyliśmy wszystkie dodatkowe nieszczęsne spruce woody, znaczy birchwood planksy. Więc użyjemy te i zobaczmy, jak się uda w tym miejscu to wszystko zakryć. Pochodnie na górze, żeby się nic nie zespawnowało. Jak to wygląda?
Ja, dobra, będzie git. Jeszcze tylko muszę wymyśleć, co chcę wstawić tutaj w to miejsce. Prawdopodobnie będzie to jakiś element dekoracyjny. Prawdopodobnie płotek ewentualnie coś takiego na kształt, jak mamy w naszej sypialni tutaj na górze. Aj, kurczę, jazda stąd, wściekłe kurczaki. Właśnie na dół. Coś takiego, jak zrobiliśmy tutaj w naszej sypialni, czyli takie ozdobne ogrodzenie. To chyba nie będzie głupi pomysł. Będzie ciemne tło z jasnymi dechami, użyjemy specjalnie Birchwood Planksów. A jeśli chodzi o sypialnię, to ona też chyba czeka, bo... To szkło jest tragicznie, tragicznie delikatne. Ja ten dach tutaj zrobię jednak nieprzezroczysty, tam się machnie udawaną górę, las i jakieś może wejście właśnie na farmę. Pomyślałem sobie właśnie, że tą jaskinię, którą tam znaleźliśmy z tyłu, wykorzystamy właśnie na stworzenie wejścia, żeby sobie ktoś mógł z zewnątrz wejść albo z bazy wyjść gdzieś w tamtą okolicę. Tam się również może zrobić farmę krów na górze albo coś. Dobra, ale to już nie dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Dlaczego to się nie zamyka? Pewnie nie ma sznurka. Korci mnie o tą dźwignię. Jakbym się uparł, to bym ją tutaj wstawił i właśnie by działało bez problemu. String. Jeszcze mamy dwie sztuki. Jedyne co bym musiał, tylko przełożyć ten kabel pod spodem, który przechodził, bo on chyba trochę wypada właśnie, przechodzi przez blok, ale chociaż jest, jakby nie patrzeć. O, teraz będzie się zamykało za każdym razem. Po prostu po wybuchu Creepera kilka odcinków temu zapomnieliśmy o tym sznurku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Cześć!